Rising through the ashes and I'm crossing the waters, breaking all the limits that I'm pushing it harder, striking every match, light it up where it's dark now, just ain't enough for me. All the stuff that we said has been wasted so many times, my trust has been tainted, light up excuses, it's all getting dated, leaves me with a bad taste in my mouth. What are you waiting for? Get up and get it done. What are you waiting for? The journey's just begun.
Dzień dobry, moi drodzy. Wybaczcie, że wyglądam jak wyglądam, ale ktoś wymyślił, żeby dzisiaj śniadanie było o 5:30. Tak czy inaczej, skończyliśmy włoską część przygody, włoski etap i jesteśmy w Chorwacji. Dotarliśmy tutaj promem i w ogóle, a zobaczcie, kajutka. Podobno luksusowo, bo jest prawdziwe okno. Prysznic i w ogóle drzwi na pół chłopa. Zobacz. Pociągam nosem, to z tęsknoty za Włochami. Ale może nie będzie tak źle. Docieramy do Splitu powoli. Tak jak wspomniałem, jest przed wpół do szóstej. Obrzydliwe pory. Obrzydliwe. Dzisiaj podobno mamy dotrzeć do Albanii, więc ambitnie. Za to <laughs> wczorajsze wjeżdżanie. Sorry, taki jestem jeszcze trochę ten, chaotyczny. No ale wczorajsze wjeżdżanie na prom było niesamowite. Przed nami masa innych motocykli, potem my, a wszyscy stali, patrzyli i robili zdjęcia. No, takie stado motorzystów wjeżdżających na prom, szczerze powiedziawszy, widziałem pierwszy raz.
Dark now just ain't enough for me. All the stuff that we said has been wasted so many times, my trust has been tainted, light up excuses, it's all getting dated.
Nie żebym marudził, ale oprócz tego, że jest 5:30, to dali to i twierdzą, że to śniadanie. Spoko, że towarzystwo akurat jest git. Posiedzi Kilian, a tu Pablo. Ale towarzystwem się nie najada człowiek. Trzeci dzień wyprawy zabiera nas przez chorwackie ziemię w dół mapy. Honda Adventure Roads tego dnia są dla nas bardzo wyrozumiałe, a najwięcej zabawy ma dostarczyć magistrala adriatycka.
No i jest. Chorwacja jak się patrzy. Są góry, jest morze, są Afryczki. Kolega lata dronem, filmuje wszystko. Patrzcie. Ah, beautiful.
Good work.
<laughs>
Yeah, we're lucky.
Yeah, it's not that bad.
No.
I mean, if you think you could work in the office or a factory.
No, this is the office.
Ja czuję się kompletnie inaczej niż na Półwyspie Apenińskim. Wjeżdżam przecież na znajome mi terytoria. Bałkany objechałem już kiedyś motocyklem. Drogi, którymi jedziemy, są jakoś tak znajome, a ludzie znacznie bliżsi kulturowo. Lubię tu być. Paradoksalnie nie wyjechaliśmy tak daleko z Rzymu, przynajmniej historycznie, bo tereny Chorwacji były prowincją imperium i dopiero w VII wieku pojawiły się tu plemiona słowiańskie. I jest nawet legenda o tym, że to Polacy zakładali Chorwację. Faktycznie nas tu lubią, tyle że Królestwo Chorwacji datuje się na 51 lat wcześniej niż chrzest Polski. Borat.
Yeah, you can laugh all you want.
<laughs>
I don't care, you know?
You going in?
Yeah, I'm going in. Seriously, I'm going in.
How's it?
Oh, it's excellent. What a day. What a day. It was an early morning start, but once we started going, yeah, there was no stopping us. It was awesome.
It's special today, definitely. Already very special.
Yeah.
A little bit of off-road. Gorgeous.
Yeah, and this day turns out to be really nice, although it seemed to be like a transit day a little bit.
And every time we've been like, oh, it's going to be mostly pavement. Oh, it's going to be this. It's not much that off-road. The route ends up blowing your mind.
Yeah.
It's beautiful twisties. You're looking down at the Mediterranean, at the elevation the whole time.
And it's so fast.
Yeah.
<laughs> Yeah.
And they're like, hey, go as you please.
Yeah. Myśleliśmy, że znikoma ilość offroadu tego dnia sprawi, że dzień będzie tranzytowy, troszkę może bardziej nudny. Nic takiego nie miało miejsca. Słowiańska, łańska fantazja szybko daje się we znaki, jeżeli jeszcze macie dookoła siebie takich ludzi jak Richy Vida, czy mój, jak się ma później okazać, przyszywany brat Luigi, albo Pablo Quintanilla. O, moi drodzy, poganianie magistrali adriatyckiej może stać się przygodą samą w sobie. Mimo wszystko Chorwacja to przepiękny kraj i warto czasem złapać moment, żeby po prostu popatrzeć w dal. A, moi drodzy, mniej więcej końcówki dobiega dzień numer 3 jazdy. Jesteśmy w Chorwacji, jesteśmy w Dubrowniku. A tak dokładnie to dopiero co zostawiliśmy Dubrownik tam po prawej stronie. I śmigamy do Czarnogóry na nocleg. A tymczasem chwilkę sobie będziecie mogli popatrzeć na fantastyczne widoki jeszcze, bo tu po drodze będzie o, nie brzydko. A ja wam trochę opowiem, co się działo. Ludzie zaczynają tracić poczucie czasu, a jeżeli w podróży motorkowej traci się poczucie czasu, to nie ma nic lepszego niż to. To znaczy, że jest bardzo dobrze. Przejechaliśmy do tej pory 656 kilometrów. Ja pierdzielę, zobaczcie to. <laughs> A pamiętałem tutaj ten kawałek drogi sprzed lat.
A tam jest jeszcze fajniejsza, tam na dole. O, mega. Jesteśmy na wybrzeżu Adriatyku, już po drugiej stronie. Dziś rano zjechaliśmy na brzeg w Chorwacji. Pojechaliśmy od Splitu, jedziemy magistralą adriatycką, właśnie minęliśmy Dubrownik. Zjedliśmy lunch w pięknej restauracji, a nawet podrzucę wam pineskę, bo sobie zapisałem, więc będziecie mieli to w opisie pewnie. Fantastycznie zlokalizowane miejsce, obok można zejść do wody, wszyscy bawią się coraz lepiej. I to jest świetne na takim wyjeździe, chociażby pod kątem tego, właśnie pojechała stara multistrada, nieźle, pod kątem tego, że są Duńczycy, są Holendrzy, są Belgowie, są Francuzi, są Hiszpanie, są Niemcy, Szwajcarzy, jest Amerykanin, jest dziewczyna z Brazylii, więc mamy taki niesamowity miszmasz i kulturowy, i językowy, i doświadczeń, dlatego że każdy jest troszeczkę z innej bajki, jeśli wiecie, o co mi chodzi. I to jest super, bo wszyscy są mega chętni do tego, żeby się dzielić swoimi doświadczeniami i pogadać, zaprzyjaźnić się, robić razem głupie rzeczy, fajne rzeczy i tworzyć wspomnienia. Dlatego, że to, że my tutaj to nagrywamy, no to wiecie, spoko. Dowiecie się trochę, jak działa ten system nawigacyjny, który coraz bardziej mi się podoba. Jeśli działa, bo zdarza mu się, że nie. Oczywiście kręcimy filmy, robimy sobie zdjęcia i tak dalej, ale na dobrą sprawę faktycznie głównie chodzi o to, że tak trochę samemu, a trochę razem jednak jedziemy po prostu motorkami. Każdy czerpie z tego właśnie w swoim tempie, dokładnie tak jakby chciał. To jest fantastyczne. Dzisiaj razem z Pablo pozapierdzielaliśmy troszeczkę dynamiczniej. Pojechaliśmy sprawnie, tak wiecie, wow, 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 oponki pozamykane, asfalt klei niesamowicie. Słuchajcie, bajka. I tak obiecałem, że ponarzekam sobie po troszeczku. No jedźcie jakoś tam. Kurde, róbcie coś. Co ty tym Audi? Oczywiście stara czwórka. To się nie zmienia. Chorwacja to słowiański kraj. Kurwa. A pani w restauracji była zadowolona, bo wreszcie zamiast tak jak ci wszyscy z zachodu, wiecie, zawsze o, żeli popo i wszyscy ich rozumieją, to ja sobie wreszcie w restauracji podszedłem, dzień dobry, poproszę kawę. A on mówi, o, Polak, spoko, czarna, czarna, git. No i kurwa, wszyscy patrzą, co ty zrobiłeś? <laughs> Szachmat! Karta się odwróciła. <laughs> Teraz jesteśmy na naszych terenach. Także nie no, powiem wam, że petarda. Nie byłem w Chorwacji dobre kilka lat. O, już prawie zapomniałem, jak tu jest ładnie. Jest tak fajnie, że zapominam ponarzekać. Ja bym sobie najchętniej, to wiecie co, wziął sobie najlepszego przyjaciela i pojechał nawet na długi weekend jakiś. I zostawił to, zostawił to, te kamery, mikrofony. I tak bardzo jak was kocham i uwielbiam to robić, to najchętniej zostawiłbym was na urlop w domu. I sobie pojechał gdziekolwiek, niekoniecznie z jednej stolicy Imperium Rzymskiego do drugiej stolicy Imperium Rzymskiego. A, ciekawe, kiedy się uda. <laughs> Może nigdy. Dziękóweczka, mordeczko. Siema. Hop, siup, hop, siup, hop, siup, hop, siup. O. KTM-ki stoją. Ciekawe skąd? Nasi? Nie, chyba nie. Widzę mnóstwo motocyklistów, ale jeszcze Polaków nie widziałem. Czyżby u nas się sezon urlopowy jeszcze nie zaczął? Interesujące. Harley'e. Niemcy zaczęli karawaning. O ile się założymy, że kierowca jest po 60. Of course! Ha! Ile wygrałem? Dwie dychy? Proszę bardzo. Można. Dzięki, mordeczko. BMK to wiadomo, że w miarę, w miarę. Siema. Ten to taksiarz to wiadomo, że gówno widzi, wcale nam nie zjeżdżał. I to brzmienie Afryczki. O, Chorwaci też wożą rybkę na bagażniku. Ta, ta, ra, ta. To mi się podoba. Zatańcz ze mną, maleńka. <laughs> It's quite crazy, że kogoś dogoniliśmy w tym tempie, w jakim jadę. Wreszcie wpadamy w szutry. Jesteśmy troszkę dalej od samego wybrzeża, ale jeżeli zawitacie do Chorwacji motocyklem Adventure, nie przegapcie, bo warto zgubić się nieco dalej od głównych atrakcji.
Czarnogóra przywitała nas korkami. Mamy tylko kilkadziesiąt kilometrów do hotelu, a niemal całą drogę pokonujemy we wzmożonym ruchu. Moi towarzysze później komentują, jak różny jest vibe pomiędzy Chorwacją a Montenegro i jak czują się bardziej nieswojo i chyba znacznie mniej mile widziani niż po drugiej stronie granicy. Całości obrazu dopełnia wymijanie korka na kompletnie rozkopanej drodze. Dla niektórych to było już za dużo. Nie rozumiem ich. Ja wciąż czuję się rewelacyjnie.
Oh, Lucifer, is that you running there? Are you satisfied? Or are you searching for the light?